Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was prawidłowe dwadzieścia brzuszków i stanie prosto, żeby Yes nie miał garba dla yessa. Ale zanim to, to jeszcze pozdrowię od siebie wszystkich moich najlepszych widzów, a są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam mniejszym wydupceja, pozdrawiam Pytloczeka, pozdrawiam Ante X X, pozdrawiam Martynkę, pozdrawiam Cwelika, pozdrawiam Bożydara Szparę, pozdrawiam Czyksza, pozdrawiam Wojo, pozdrawiam Oskara Oskara, pozdrawiam Jakuba Nikubę, pozdrawiam Juksa, pozdrawiam Auricza, pozdrawiam Blosiego, pozdrawiam Antoniego Gdula, pozdrawiam Szefmi, pozdrawiam ósmą klasę podstawową w Kaliszu, pozdrawiam Weronikę, pozdrawiam Garnucha, pozdrawiam Kirstin Howl trzy, pozdrawiam Rikotę, pozdrawiam Jesa, pozdrawiam Filipu, pozdrawiam Niuniu, pozdrawiam Wymimik, pozdrawiam Cieplyszewa, pozdrawiam Matchewa, pozdrawiam Wikusie, pozdrawiam Uchmarki, pozdrawiam Driluje, pozdrawiam Frizoluszka, pozdrawiam Wikusie, pozdrawiam sześć tysięcy sto dwadzieścia jeden, pozdrawiam Pszeniksu, pozdrawiam Filipka, pozdrawiam Czyksza, pozdrawiam Zreklu, pozdrawiam Zreleku, pozdrawiam Zwaranego, pozdrawiam Zwi, pozdrawiam Ajnecha, pozdrawiam Oskarka, pozdrawiam Juksa, pozdrawiam D J-a i podłoga boli mnie noga, pozdrawiam Golfa Wulkanowego, pozdrawiam Zamka Piotra Kusińskiego, pozdrawiam Dominika Szczepańskiego, pozdrawiam Sebastiana Antczaka, pozdrawiam Misiurskiego, pozdrawiam Wójcika, pozdrawiam Kingę Górską, pozdrawiam Nakroma, pozdrawiam Szefmi, pozdrawiam Szymona pierwszego, pozdrawiam Szymona drugiego, pozdrawiam Szymka pierwszego, pozdrawiam Szymona drugiego, pozdrawiam Nakroma, pozdrawiam Logana, pozdrawiam Megawęża dziewięć, pozdrawiam Wojtka Olejniczaka, pozdrawiam e, Robaliniego Live'a, pozdrawiam Juksa, pozdrawiam Tosiulę i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać pozdrowieni. No dobra, a teraz pokażę Ci, jak się robi dwadzieścia brzuszków, tak żeby schudnąć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i pozdrawiam Jesa.
siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście i dwadzieścia. No i jak widzisz, wcale się nie zmęczyłem. To teraz regeneracja uff, pleców. Rozprostowujemy nogi, tułów, kolana, głowę i wszystko. I jak widzisz, stary, to ci pomoże. Nauczyłem się czegoś takiego od mojej kuzynki Moniki Porosy, bo ona każe mi tak trenować, więc pozdrawiam jeszcze Monikę Porosę, jeżeli by to zauważyła. Moją fizjoterapeutkę, znajomą z Poznania.
Przekonać, bo parę razy mówiłam, do czynienia, ale to się czuje, wiesz?
O. No i jak widzisz, ten trening okazał się być przydatny. Jeżeli nie wiedziałeś, jak to się robi, to ja ci w tym pomogłem. No dobra, to na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z pokazania, jak się robi prawidłowo brzuszki, żeby prawidłowo dwadzieścia brzuszków, żeby zgubić trochę ciała, albo przynajmniej żeby schudnąć przez jakiś czas, lub jeszcze jak pokazałem ci te plecy, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa. Do zobaczenia przy następnym moim jutrzejszym filmiku. Okej, to pa, cześć.